Kim jestem? To pytanie, pozornie proste, odbija się echem w korytarzach ludzkiej myśli od zarania dziejów, stanowiąc fundamentalny węzeł filozoficznych dociekań, psychologicznych analiz i codziennych egzystencjalnych zmagań. Żyjemy w przeświadczeniu, często niekwestionowanym, o istnieniu spójnego, trwałego ja wewnętrznego centrum dowodzenia, które kieruje naszymi myślami, uczuciami i działaniami. To ja wydaje się być kotwicą w burzliwym morzu doświadczeń, niezmiennym rdzeniem naszej istoty, który przetrwa próbę czasu, zmianę okoliczności, a nawet transformację ciała i umysłu. Czujemy je intuicyjnie jako coś stałego, jako narratora naszej osobistej historii, jako esencję, która definiuje naszą unikalność. Ale czy ta pewność jest uzasadniona? Czy pod powierzchnią tej codziennej intuicji nie kryje się bardziej złożona, płynna i być może nawet iluzoryczna rzeczywistość? Co jeśli ja, które tak kurczowo staramy się uchwycić i zdefiniować, jest w rzeczywistości konstruktem, dynamicznym procesem, a nie stałą encją? Współczesna filozofia, psychologia, a nawet neuronauka coraz śmielej podważają dogmat niezmiennego ja, zapraszając nas do radykalnej dekonstrukcji tego, co uważamy za najbardziej osobiste i fundamentalne. Ta podróż w głąb natury tożsamości nie jest jedynie akademickim ćwiczeniem, ma głębokie implikacje dla naszego rozumienia siebie, naszych relacji z innymi, a nawet dla sposobu, w jaki radzimy sobie z cierpieniem i poszukujemy sensu życia. Stajemy przed prowokacyjnym wyzwaniem: zdemontować gmach ja cegła po cegle i zobaczyć, co jeśli cokolwiek pozostanie na końcu. Czy odkryjemy pustkę, czy może zupełnie nowy, bardziej wyzwalający sposób bycia w świecie? Historyczne korzenie koncepcji ja sięgają głęboko, przeplatając się z ewolucją myśli filozoficznej i religijnej. W starożytnej Grecji Platon postulował istnienie nieśmiertelnej duszy, racjonalnego rdzenia oddzielonego od zmiennego ciała, stanowiącego prawdziwą esencję człowieka. Ta dualistyczna wizja wywarła ogromny wpływ na zachodnią tradycję, kształtując chrześcijańskie pojęcie duszy jako indywidualnej, trwałej istoty stworzonej przez Boga. Kartezjusz, w swoim słynnym cogito, ergo sum, myślę, więc jestem, umieścił świadome myślenie w centrum definicji ja, wzmacniając ideę autonomicznego, racjonalnego podmiotu. John Locke, choć odrzucił ideę wrodzonych idei, powiązał tożsamość osobową z ciągłością świadomości i pamięci. Jestem tą samą osobą, co wczoraj, ponieważ pamiętam swoje wczorajsze doświadczenia. Te idee, rozwijane w epoce oświecenia, położyły podwaliny pod nowoczesne rozumienie indywidualizmu i autonomii, gdzie ja stało się centralnym punktem odniesienia moralnego i politycznego. Jednak równolegle, a czasem w opozycji do tej dominującej narracji, rozwijały się inne perspektywy. W filozofiach wschodu, zwłaszcza w buddyzmie, koncepcja trwałego, niezależnego ja, atmana, została uznana za iluzję, anatman, źródło cierpienia wynikające z przywiązania do nietrwałego konstruktu. David Hume, szkocki empirysta, w radykalny sposób zakwestionował istnienie substancjalnego ja, argumentując, że introspekcja ujawnia jedynie strumień zmiennych percepcji, myśli, uczuć, wrażeń, a nie stałego podmiotu, który je posiada. Porównał umysł do teatru, w którym pojawiają się i znikają różne przedstawienia, ale bez stałego obserwatora. W Polsce, w okresie romantyzmu, silnie akcentowano ideę głębokiego, wewnętrznego ja, często powiązanego z duchem narodowym i misją dziejową, co nadawało pojęciu tożsamości dodatkowy, zbiorowy wymiar. Te różnorodne historyczne wątki pokazują, że idea ja, choć często przyjmowana za pewnik, jest w rzeczywistości produktem długiej i złożonej ewolucji kulturowej i filozoficznej, a jej rzekoma oczywistość jest daleka od uniwersalności. Jak to się dzieje, że koncepcja stałego, jednolitego ja wydaje nam się tak naturalna i nieunikniona, mimo filozoficznych i psychologicznych argumentów podważających jej istnienie? Jednym z kluczowych mechanizmów jest sam język. Używanie zaimków osobowych ja, mnie, moje nieustannie wzmacnia poczucie posiadania odrębnego, spójnego centrum. Mówimy moje myśli, moje uczucia, moje ciało, jakby istniał jakiś właściciel tych doświadczeń, oddzielony od nich samych. Ta gramatyczna struktura subtelnie, lecz potężnie, reifikuje ja, przekształcając dynamiczny proces w statyczną rzecz. Ponadto ludzki umysł ma tendencję do poszukiwania spójności i porządku. Mechanizmy poznawcze, takie jak tendencyjność potwierdzania, confirmation bias, czy potrzeba domknięcia poznawczego, need for cognitive closure, skłaniają nas do tworzenia spójnych narracji o sobie, nawet jeśli oznacza to ignorowanie lub reinterpretowanie sprzecznych informacji. Pragniemy wierzyć, że jesteśmy przewidywalni i konsekwentni, ponieważ daje to poczucie kontroli i bezpieczeństwa. Społeczeństwo również odgrywa kluczową rolę w utrwalaniu iluzji stałego ja. Od najmłodszych lat jesteśmy uczeni identyfikować się z określonymi rolami: dziecko, uczeń, pracownik, rodzic, cechami inteligentny, miły, ambitny i przynależnościami grupowymi, narodowość, płeć, religia. Systemy społeczne, od edukacji po rynek pracy, często wymagają od nas prezentowania spójnego i stabilnego wizerunku. Sukces w wielu dziedzinach życia wydaje się zależeć od umiejętności budowania i podtrzymywania wiarygodnej marki osobistej. W tym kontekście płynność i zmienność tożsamości mogą być postrzegane jako słabość, brak zdecydowania lub nawet niestabilność psychiczną. Kultura konsumpcyjna dodatkowo po tę dynamikę, oferując niezliczone produkty i usługi mające pomóc nam wyrazić siebie lub odnaleźć prawdziwe ja, co paradoksalnie wzmacnia ideę, że istnieje jakieś autentyczne, stałe ja do odkrycia lub skonstruowania. W ten sposób, poprzez splot czynników językowych, poznawczych, społecznych i kulturowych, idea stałego ja zostaje zamaskowana jako naturalny stan rzeczy, ukrywając swoją konstruowaną i często ograniczającą naturę. Psychologia dostarcza fascynujących wglądów w mechanizmy, które tworzą i podtrzymują nasze poczucie ja, jednocześnie ujawniając jego kruchość i złożoność. Pamięć autobiograficzna odgrywa kluczową rolę w konstruowaniu narracyjnej tożsamości opowieści, którą snujemy o sobie, łącząc przeszłe doświadczenia, teraźniejsze przeżycia i przyszłe oczekiwania w spójną całość. Jednak pamięć nie jest wiernym zapisem przeszłości, lecz dynamicznym procesem rekonstrukcji, podatnym na zniekształcenia, sugestie i zapominanie. Nasza osobista historia jest nieustannie redagowana, często nieświadomie, aby pasowała do naszego aktualnego obrazu siebie i potrzeb. To właśnie ta plastyczność pamięci pozwala nam zachować poczucie ciągłości pomimo zmian, ale jednocześnie podważa ideę ja jako wiernego odbicia przeszłości. Teorie schematów poznawczych sugerują, że posiadamy złożone struktury wiedzy o sobie, schematy ja, które organizują informacje na nasz temat i kierują przetwarzaniem nowych doświadczeń. Te schematy wpływają na to, Na co zwracamy uwagę, jak interpretujemy zdarzenia i co zapamiętujemy, często w sposób tendencyjny, wzmacniający istniejący obraz siebie. Jednak posiadamy wiele, często sprzecznych, schematów ja, aktywowanych w różnych kontekstach, np. ja w pracy, ja w domu, ja z przyjaciółmi, co wskazuje na wielość, a nie jedność tożsamości. Neuronauka również rzuca wyzwanie idei zlokalizowanego, jednolitego ja. Badania nad pacjentami z uszkodzeniami mózgu, zwłaszcza z zespołem rozszczepienia mózgu, Split Brain Syndrome, pokazują, jak różne części mózgu mogą generować odrębne strumienie świadomości i intencji, podważając koncepcję jednego centrum dowodzenia. Choć pewne obszary mózgu, jak przyśrodkowa kora przedczołowa, są silnie zaangażowane w myślenie o sobie, poczucie ja wydaje się być raczej emergentnym wynikiem złożonej interakcji rozproszonych sieci neuronalnych, a nie funkcją jednego konkretnego modułu. Zjawiska takie jak depersonalizacja, derealizacja czy doświadczenia psychodeliczne, w których poczucie granic ja ulega rozmyciu lub zanikowi, również sugerują, że nasze codzienne poczucie bycia spójnym, odrębnym podmiotem jest konstruktem, który może ulec zawieszeniu lub dekonstrukcji. Nawet emocje, które wydają się tak autentycznie nasze, są złożonymi procesami fizjologicznymi i poznawczymi, kształtowanymi przez kontekst, interpretację, a nie prostymi emanacjami stałego ja. Psychologia, badając te mechanizmy, niekoniecznie neguje subiektywne doświadczenie posiadania ja, ale ukazuje je jako dynamiczny, złożony i potencjalnie iluzoryczny proces, a nie stałą daną. Nasze poczucie ja nie kształtuje się w próżni, jest nierozerwalnie splecione z kontekstem społecznym i kulturowym, w którym żyjemy. Od momentu narodzin jesteśmy zanurzeni w sieci relacji, oczekiwań i narracji, które formują nasze rozumienie tego, kim jesteśmy i kim powinniśmy być. Teoria lustrzanego odbicia, Looking Glass Self, Charlesa Cooley'a sugeruje, że postrzegamy siebie tak, jak wyobrażamy sobie, że postrzegają nas inni. Nasz obraz siebie jest w dużej mierze odbiciem społecznych luster reakcji, ocen i oczekiwań otoczenia. Identyfikujemy się z różnymi rolami społecznymi, zawodowymi, rodzinnymi, obywatelskimi, które dostarczają gotowych scenariuszy zachowań i tożsamości. Przynależność do grup narodowych, etnicznych, religijnych, subkulturowych staje się ważnym źródłem tożsamości zbiorowej, która wpływa na naszą tożsamość indywidualną, dostarczając poczucia wspólnoty, ale czasem również narzucając normy i ograniczając indywidualną ekspresję. Kategorie społeczne, takie jak płeć, klasa społeczna czy orientacja seksualna, są potężnymi konstruktami, które kształtują nasze doświadczenia, możliwości i sposób postrzegania siebie innych. Choć często traktujemy je jako naturalne i esencjalne cechy, analiza historyczna i międzykulturowa pokazuje ich społeczną i historyczną zmienność. Pytanie, czy te kategorie są częścią jakiegoś rdzennego ja, czy raczej narzuconymi ramami, w które jesteśmy wtłaczani, pozostaje otwarte. W polskim kontekście doświadczenia historyczne, takie jak ZABI, wojny, komunizm i transformacja ustrojowa, wywarły głęboki wpływ na kształtowanie się zarówno tożsamości indywidualnych, jak i zbiorowych, tworząc specyficzne napięcia między prywatnym a publicznym, indywidualizmem a kolektywizmem. Echa tych doświadczeń wciąż rezonują w sposobie, w jaki Polacy definiują siebie i swoje miejsce w świecie. Witold Gombrowicz w Ferdydurke mistrzowsko demaskował mechanizmy narzucania formy i gęby, maski społecznej, pokazując, jak jednostka zmaga się z presją społecznych oczekiwań i próbami ucieczki od sztucznych tożsamości. Współczesna globalizacja i rozwój technologii cyfrowych dodatkowo komplikują obraz.
Żyjemy w świecie, gdzie granice kulturowe stają się coraz bardziej płynne, a internet umożliwia tworzenie i eksperymentowanie z wieloma tożsamościami online. Czy prowadzi to do większej wolności w kształtowaniu siebie, czy raczej do fragmentacji i zagubienia prawdziwego ja? Niezależnie od odpowiedzi, staje się coraz bardziej oczywiste, że ja jest nieustannie negocjowana na styku indywidualnych doświadczeń i potężnych sił społeczno-kulturowych, będąc raczej dynamicznym procesem współtworzenia niż autonomicznym bytem. Uporczywe trzymanie się idei stałego, niezmiennego ja może mieć paradoksalne i często negatywne konsekwencje dla naszej autonomii i dobrostanu. Kiedy utożsamiamy się z określonym obrazem siebie, jestem osobą X, która zawsze robi Y, stajemy się mniej elastyczni i otwarci na zmiany. Lęk przed utratą tej wyobrażonej spójności może powstrzymywać nas przed podejmowaniem nowych wyzwań, eksplorowaniem nieznanych aspektów siebie czy zmianą ścieżki życiowej, która przestała nam służyć. Stajemy się więźniami własnej narracji, ograniczając swój potencjał rozwojowy. Karen Horney pisała o tyranii powinności, o wewnętrznym przymusie bycia idealnym ja, który prowadzi do frustracji, lęku i poczucia nieadekwatności. Przywiązanie do określonej tożsamości może również utrudniać empatię i zrozumienie innych. Kiedy postrzegamy siebie jako odrębną, stałą jednostkę, trudniej nam dostrzec wspólne człowieczeństwo i współodczuwać z tymi, którzy wydają się inni. Sztywne granice ja mogą prowadzić do uprzedzeń, konfliktów i trudności w budowaniu autentycznych relacji opartych na wzajemnym szacunku i akceptacji różnic. Na poziomie zbiorowym, silna identyfikacja z grupą narodową, religijną, polityczną może prowadzić do myślenia grupowego, konformizmu i tłumienia indywidualnej krytycznej refleksji. Historia dostarcza licznych przykładów, jak ślepe podporządkowanie tożsamości zbiorowej prowadziło do przemocy i dehumanizacji obcych. Z drugiej strony, całkowity brak spójnej narracji o sobie lub poczucia ciągłości może być równie problematyczny, prowadząc do poczucia zagubienia, chaosu i niestabilności psychicznej, co obserwujemy w niektórych zaburzeniach osobowości. Kluczem wydaje się być nie tyle całkowite odrzucenie koncepcji ja, co raczej zmiana naszej relacji do niej, przejście od sztywnego utożsamienia do bardziej elastycznego, świadomego i współczującego podejścia. Rozpoznanie płynnej, konstruowanej natury ja może otworzyć przestrzeń dla większej wolności, wolności od ograniczających przekonań, wolności do zmiany i rozwoju, wolności do bardziej autentycznego bycia w świecie. Jednak ta wolność może również budzić lęk egzystencjalny, lęk przed pustką, brakiem stałego gruntu pod nogami. Czy jesteśmy gotowi zmierzyć się z tym lękiem i odkryć potencjał, jaki kryje się w akceptacji nietrwałości? To pytanie stawia nas przed fundamentalnym wyborem dotyczącym sposobu, w jaki chcemy przeżywać swoje życie. Jeśli ja nie jest stałą esencją, lecz dynamicznym procesem, konstruktem, opowieścią, jak możemy nawigować przez życie w sposób bardziej świadomy i wyzwalający? Jakie strategie możemy zastosować, aby rozluźnić uścisk sztywnej tożsamości i otworzyć się na płynność istnienia? Jedną z najpotężniejszych dróg jest rozwój uważności, mindfulness. Praktyka uważności polega na świadomym kierowaniu uwagi na bieżące doświadczenie, myśli, uczucia, wrażenia zmysłowe bez oceniania, utożsamiania się z nimi. Obserwując przepływ myśli, zauważamy, że nie jesteśmy naszymi myślami. Obserwując fale emocji, odkrywamy, że nie jesteśmy naszymi emocjami. Uważność pozwala stworzyć przestrzeń między obserwatorem a obserwowanym zjawiskiem, osłabiając automatyczną tendencję do identyfikacji z treścią umysłu. W tej przestrzeni rodzi się możliwość wyboru, możemy świadomie decydować, które myśli i impulsy chcemy pielęgnować, a które puścić wolno. Ta perspektywa, głęboko zakorzeniona w tradycji buddyjskiej, oferuje praktyczne narzędzie do dekonstrukcji iluzji stałego ja i kultywowania akceptacji nietrwałości. Inną skuteczną strategią jest praca z Terapia narracyjna, rozwinięta przez Michaela White'a i Davida Epstona, opiera się na założeniu, że nasze życie kształtują opowieści, które o sobie snujemy. Jeśli te opowieści są ograniczające lub problematyczne, możemy je świadomie przepisać, tworząc nowe, bardziej wzmacniające nar. Poprzez eksternalizację problemów, oddzielenie problemu od osoby, dekonstrukcję dominujących dyskursów i poszukiwanie wyjątkowych rezultatów, momentów, kiedy problem nie dominował, możemy odzyskać poczucie sprawczości i otworzyć się na nowe możliwości tożsamościowe. Świadome eksperymentowanie z różnymi rolami i perspektywami również może pomóc w rozluźnieniu sztywnych ram ja. Możemy celowo angażować się w działania, które wydają się nie w naszym stylu, próbować spojrzeć na sytuację oczami innej osoby, czy prowadzić dziennik, pisząc z różnych punktów widzenia. Takie ćwiczenia uświadamiają nam wielość potencjalnych ja i podważają przekonanie o istnieniu jednej, autentycznej tożsamości. Kluczowe jest również kultywowanie postawy ciekawości i akceptacji wobec własnej zmienności i sprzeczności. Zamiast dążyć do nierealistycznego ideału spójności, możemy nauczyć się przyjmować różne, czasem konfliktowe, aspekty siebie z życzliwością i zrozumieniem. Celem tych strategii nie jest całkowita anihilacja poczucia ja, które jest niezbędne do funkcjonowania w świecie, lecz transformacja naszej relacji do niego. Chodzi o przejście od bycia niewolnikiem narzuconej lub wyobrażonej tożsamości do bycia świadomym, elastycznym i współczującym nawigatorem w płynnym strumieniu życia. To podróż wymagająca odwagi i wytrwałości, ale obiecująca głębsze poczucie wolności, autentyczności i połączenia ze światem. Dochodzimy zatem do końca tej dekonstrukcyjnej podróży, stając przed pytaniem postawionym na początku. Kto zostaje na końcu, gdy rozmontujemy gmach ja? Odpowiedź, jaka wyłania się z filozoficznych dociekań, psychologicznych badań i kontemplacyjnych praktyk, jest zarówno radykalna, jak i subtelna. Nie odnajdujemy twardego, niezmiennego rdzenia, żadnej substancjalnej duszy czy centralnego procesora kierującego naszym istnieniem. Zamiast tego odkrywamy dynamiczny, nieustannie zmieniający się proces, strumień świadomości, w którym myśli, uczucia, wspomnienia i wrażenia pojawiają się i znikają niczym fale na oceanie. Ja okazuje się być nie tyle rzeczą, co czasownikiem, nieustannym aktem stawania się, opowieścią snutą na nowo w każdej chwili, konstruktem wyłaniającym się na styku biologii, psychologii, kultury i osobistych wyborów. Ta konkluzja może początkowo budzić niepokój, poczucie utraty gruntu, egzystencjalny zawrót głowy. Przyzwyczajeni do poszukiwania stałości i pewności, możemy odczuwać lęk przed pustką, która zdaje się wyłaniać zza rozpadających się murów ja. Jednak ta sama pustka, ta sama przestrzeń, która otwiera się po dekonstrukcji sztywnej tożsamości, kryje w sobie ogromny potencjał wyzwolenia. Uznanie płynnej, nietrwałej natury ja uwalnia nas od tyranii oczekiwań, zarówno własnych, jak i cudzych. Przestajemy być więźniami przeszłości i ograniczających narracji, otwierając się na możliwość zmiany, wzrostu i transformacji. Zamiast kurczowo trzymać się wyobrażonego obrazu siebie, możemy z większą lekkością i ciekawością eksplorować różne aspekty naszego potencjału. Ta perspektywa sprzyja również rozwojowi empatii i współczucia. Kiedy rozumiemy, że nasze własne ja jest konstruktem, łatwiej nam dostrzec iluzoryczność granic oddzielających nas od innych. Rozpoznajemy wspólne człowieczeństwo w jego zmienności, kruchości i dążeniu do szczęścia, co naturalnie prowadzi do większej życzliwości i zrozumienia. Zamiast postrzegać innych przez pryzmat sztywnych kategorii i uprzedzeń, możemy spotykać ich jako unikalne, dynamiczne procesy, tak jak my sami. Ostatecznie, dekonstrukcja ja nie prowadzi do nihilizmu czy rozpaczy, lecz zaprasza do bardziej autentycznego, świadomego i zaangażowanego życia. Zamiast poszukiwać nieuchwytnej, stałej esencji, możemy skupić się na jakości samego procesu życia, na kultywowaniu mądrości, współczucia, kreatywności i połączenia. Możemy nauczyć się tańczyć z nietrwałością, zamiast z nią walczyć. Możemy zaakceptować pustą scenę świadomości i świadomie wybierać, jaki rol chcemy na niej odgrywać, jaką historię chcemy opowiadać nie jako ostateczną prawdę o sobie, ale jako wyraz naszego ciągłego stawania się. Kto zostaje na końcu? Być może nie ktoś, lecz sama świadomość otwarta, przestronna, zdolna do pomieszczenia nieskończonej różnorodności doświadczeń. Być może zostaje potencjał do miłości, wolności i głębokiego sensu, który wyłania się nie z posiadania stałego ja, lecz z odważnego i współczującego uczestnictwa w tajemnicy istnienia.